Kolejny dzień na wyprawie. Karwia Ostrowo. Parking. Diablos. Koniowóz. We własnej osobie. Ale historia. Taka sytuacja. Pierwsze poszukiwania tegoroczne z panem seniorem Tadeuszem.
Witam. No. O, wreszcie.
No. Widzimy się na plaży. Jesteśmy z Tadziem na plaży. Od Tadzia mam nowego Simplexa w wersji Bluetooth. Co prawda nie mam do niego słuchawek w tej chwili, ale pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne, bardzo przyjemny sprzęt. Zobaczymy się, jak coś namierza. Tadziu coś namierzył.
Rzeczywiście, kurde.
Tyle piątek. Ojejku. Żeby na plaży tyle było. <laughs> Może w całej Polsce w sumie tyle jest. Kto wie. Normalnie raj na ziemi. Ho, ho. Złotóweczki, dwójeczki. A piątki są? Nie, piątek nie ma tutaj akurat. No ale cóż, mamy tam. <laughs> Jest pięknie. Tadeusz wyjął mi to z ust. <laughs> Po co chodzić na plaży z wykrywaczem? Jak tutaj jest kasa? Na wyciągnięcie ręki. I na oko.
Wystarczy magnes. Rzucę monetkę. Znajdę ją na plaży.
Tadziu został u siebie w chałupie, ale zgadaliśmy się. Zaproponowałem na jutro rano, jak wstanie, mówię: Tadziu, jak nie masz nic przeciwko, budź mnie, jedziemy na Jastrzębią Górę o świcie tą losem i no i zobaczymy, co tam się będzie działo na tej Jastrzębiej Górze. No, taki jest wstępny plan na jutro. Kolejny dzień. Plaża Jastrzębia Góra, wyjście 24. Pierwszy sygnał. O, jest piąteczka. Dzień dobry. Kolejny sygnał i jest pierwsza tegoroczna złotówa. O, trochę poleżała. Widzimy się przy następnym znalezisku. Wychodzone dwa ziko. No, Jastrzębia Góra. Kończymy dzisiejszy wypad poranny. Takie podsumowanko plaży w Jastrzębiej Górze. Szału nie ma, ale zawsze.
Nie chowaj. Sprawdzę, ile tam masz tego.
No to teraz czeka nas czysta do góry. Wow. Co?
No, Odynie senior, dasz radę? Mam nadzieję, że dam radę.
<laughs>
<laughs> No to
I do śmietnika.
Po porannym wypadzie na Jastrzębią Górę jest pora obiadowa. Troszkę ludzi z plaży powracało na pokoje na obiad, więc może coś na plaży przybyło po przedpołudniową, przedobiadową falą plażowiczów. Się okaże, czy coś zostało po nich. Idę na plażę do Karwi. Ja już widziałem, co to jest, bo już mi błysło pod nogą. Jest to 1 złoty. Jest złotówa. Czy jest coś jeszcze?
Co tu jeszcze jest?
Coś jeszcze jest. Kapsel. Dzięki kapslom życie jest kolorowe. Takie znalezisko! Mega bum bum. A co? Wypiłem słuchawki. Kolejny sygnał. O. 20 groszy. Chyba to wszystko. No, wszystko. Do następnego. Kolejny sygnał. Ja już widziałem, że coś tam błysło, dlatego się włączyłem. 10 groszy. Do kieszeni. Wszystko.
Nogą przekopałem i się zabłyszczało, więc się włączyłem. Kolejna złotówa z Karwi.
Ja myślałem, że złoto pan znalazł.
Jeszcze nie. W tym samym miejscu co złotówa jest jeszcze jakiś jeden sygnał. Tego jeszcze nie wiem, co tu jest, ale coś... Detektor coś sygnalizuje. Podkładka, bo chwilę wcześniej to była jeszcze nakrętka. No cóż. Kolejny sygnał. 10 groszy. Ale jest coś jeszcze. Bazyl, 2 grosze. Różowo, kolejny sygnał. Chimera jak skóra pazurem. Kapsel.
Kolejna monetka. Bazylek, ale jest. Do następnego. Ładnie się tutaj złoci coś pięknego. Ale nie, to nie może być. To nie może być to. Czyżby pierwsze złoto? Nie, za lekkie. Zdecydowanie za lekkie. Ale serce zabiło mocniej. Kolejny sygnał koło tego czegoś, co przypominało złoto. Albo być może jest złotem. Jeszcze bliżej. Kolejny fragment tego łańcuszka. Ale to nie jest złoto, bo to jest za lekkie. Wygląda pięknie, ale jest za lekkie. Wygmerałem kolejną stóweczkę do kieszeni. Kolejny sygnał. Już się coś świeci. 50 groszy. Bardzo ładnie. O, i co tutaj jeszcze wystaje? Coś tu wystaje. Bazyl, 1 grosz. Ale jest coś jeszcze. Się komuś posypało z kieszonki. O, kolejne 50 groszy. Czyli już są trzy monetki z tego miejsca. Złoty i 1 grosz. Czy to wszystko? Questie, powiedz prawdę. Czy coś tu jeszcze jest? Nie, tym razem to już teren wyczyszczony. Do następnego miejsca. Dwójeczka, elegancko. Kolejny dołek. I mamy złotówę.
Kolejny sygnał, tym razem bez słuchawek. No dobra, ja już widziałem to wcześniej, jak machnął nogą. Ale to jest 2 ziko. Kolejny sygnał. 2 grosze. Bazyl, ale jest. Zobaczcie na to, kolejny jakiś wisior, który chciałby być złotem, ale mu daleko. Kolejny sygnał. Ja już go widziałem. 10 groszy. Mamy kolejny sygnał. To jest złotówa. Czy jest coś jeszcze? Wszystko. Kolejny sygnał w drodze powrotnej do obozu na Karwia Ostrowo. 2 ziko. Lecimy dalej. Takie ciemne chmury. Chyba będzie w nocy padać. Może będzie znowu burza. W drodze powrotnej kolejna monetka. 10 groszy. Co to jeszcze? Nie. Kolejny sygnał. Ale ja już to widzę na oko. Co tu się tak błyszczy? Złotówa. Jest coś jeszcze, ale ja już widzę, że to jest śmieć. Tak jest.
Kapsel. Tęcza nad morzem. Widać? Widać na pewno. I taki zachód słońca. Czas na podsumowanie dzisiejszego dnia. Rano byliśmy z seniorem na Jastrzębiej Górze. Na barierce widzieliście efekty porannych poszukiwań. Po obiedzie poszedłem w stronę Karwi. A oto podsumowanie popołudniowego wyjścia na Karwię. Proszę bardzo. Troszkę śledzi, monetki, bum bum. Część od fajka, śrubka, coś co myślałem, że może być złoto, a być może chciałoby być złotem. No oczywiście ja też bym chciał, żeby to było złoto, no ale na 98% to 99% to nie jest złoto. A to dłuższe to już na 100% nie jest złoto. Badziewie jakieś, odpustówka. No i to tyle.